Witam Państwa, to jest drugi odcinek, dla nas drugi, dla Was być może pierwszy. W każdym razie mam tutaj dwóch moich teammateów. Jeden to jest Keepthebeat
Cześć, czołem, siemanko.
i drugi to jest Limonek.
Siema, siema.
Keepthebeat to myślę, że większość z Was będzie kojarzyła skąd i dlaczego. Limonek natomiast to jest użytkownik, który wygrał u mnie na Discordzie ligę MyLeague. Co więcej, wygrał ze mną w finale. Co więcej, jeden z rzutów to był buzzer beater za 3 przez ręce. <laughs> Więc tak to wyglądało, a my sobie gramy 3 na 3 i w pierwszym odcinku, sami zresztą zobaczycie, mieliśmy inną formę, mieliśmy pack and play, graliśmy z zawodnikami, którzy nam wypadli z paczki. Tutaj może być mały spoiler na ekranie, który już widzicie, ale odsyłam w każdym razie tam, a propos tego, co nam powypadało. A teraz sobie gramy najmocniejszą paką. I co? I spróbujemy sobie znowu zrobić jakiś streaka trzech spotkań, coś w ten deseń?
Bardzo chętnie.
No, dobra, to ja sobie tylko jeszcze wezmę kogoś. Kogo wy tam macie? McGrady'ego?
Grady, Zion.
To co, mam jakiegoś wysokiego brać? Czy na przykład sobie mogę tego Anthony'ego Parkera, Diamenta? Kurczę, zastanawiam się, czy sobie może Duranta nie wziąć zamiast tego Parkera.
To może weź.
Ty sobie face scan robiłeś, Łukasz?
Nie, pobawiłem się troszkę tam w tym.
<laughs> Właśnie, tak patrzę. Bo Limonek to widać, że on cały body scan zrobił.
O kurde.
Hidden Gems, Jalen Suggs, ciekawe. Co wy, kurde?
Rzucaj, rzucaj.
Jaja sobie ze mnie robicie? Z Durantem na trójce odpuszczają już, kurde, co za bezczelne typy. Nie wierzę, no właśnie.
Disrespect. Skarciłeś ich teraz.
Zaraz zobaczycie, co ja z wami zrobię.
Ale?
Ale? Nice.
O, baby, tak jest.
Moja?
Tak jest.
Ale?
Połowy?
<laughs> Tak jest. Teraz to można grać.
Od nogi. Ej, co tu się wydarzyło? Przepraszam.
Drugi raz to samo. Ten Williamson ma jakąś specjalną funkcję podań, widzę.
No, ale ja chciałem podać kozłem, ale byłem pewny, że odbiła się od nogi, nie?
No ty.
Dobra, mamy.
A jednak tak zbampował.
Let's go. Skorpiona walnąłem.
Co to było?
To był skorpion.
Nice. Ten jaką ma fryzurę. O, Michael Jordanus.
Kurde, Boris Diaw, nie.
<laughs> Ale? <laughs> Chciałem stąd, ale się nie da. Kurde.
Co się wydarzyło?
Byłem ciekaw, z jakiej odległości można.
Jakoś lekko za połowę, jak ktoś ma dobrego pasa.
No.
Kto biegnie na Aleja? Nikt.
Durant, no tak powiedzmy.
Bo to jest Boris Diaw, zapomniałem.
No.
Z Borysem to nie ma takich zabaw.
Uuu, o nie,
<laughs> Powiedz mi, ja mam puszczać tę gałkę w momencie, kiedy wkładam.
Tak jakbyś timeował rzut.
Kiedy już wkładam.
A masz timing włączony?
Tak, właśnie mam. I nie wiem, czy nie jest irytujący dla mnie.
No to masz tak samo jak z rzutem, nie? Czyli ta strzałeczka jak już jest na samej górze już znika, to wtedy musisz to puścić mniej więcej.
Nie wiem, czy widzieliście, ale Iverson mnie skontestował i...
Jest? Dobra. No jest i on.
Boris Diaw.
No co to jest? Traveling.
Dobra, pato.
No. No, elegancko. To jeszcze ja zostałem.
To było z timingiem?
Tak, bo excellent widać.
Wyszedł kolejny.
Jaki koleś.
A, dobra, to z botami trzeba uważać już, no. To sam Jordan został.
Ale on ma D+.
Chciałem, że to wyprzedzę.
Musimy zadbać, żeby mu ocena nie spadła. Bo z trzema botami to będzie ciężko.
Tak, nawet to pasuje, że jest napisane teraz AI.
Tak. <laughs>
And one.
To jest bzdura, nie?
Jeszcze trafi, no wiadomo.
To jest bzdura. Uuu.
Alej. Musi być, tak jest.
O, ale pompunia.
Aha, bo to jest bocik. Może być. No dawaj, ja sobie stąd rzucę.
A.
No, dawaj go tu, dawaj go. Ale zagrali. No i wszystko.
Nice. Dobry rzut.
Dobra, no to co?
To jest twój GOAT?
Durant?
Nie, Michael.
<laughs> No tak, dokładnie. To jest Seikali. A dobra, to wiem, który to jest. No to dwa, dwa, dwa. Będzie ciężko pod koszem, no. Ryzykownie, ale dobra.
Let's go. Zielonka.
Nice. Jazda.
Kurde, ambitnie. Ja niestety nie mogę wam aż tak bardzo pomagać.
Wow.
No ja tak samo tu się troszkę czaję, ale...
I już dwie...
Dobra.
O Jezu, jeszcze tego glitcha robi, nie wierzę.
Mi się wydaje, że on go się nauczył od poradnika Jancia.
No, dokładnie.
Zróbcie miejsce.
No. Ma. Okej.
<laughs>
<laughs> Jaka bzdura, nie wierzę, no.
Dobra, już go nie złapię.
Nie. Ale badziew.
Bez trój.
Mhm.
Aj, ty.
Stańcie szeroko, bo on się tutaj czai na przechwyt, więc ja go po prostu wyprzedzę.
Dobra, ja sobie tutaj stanę na rozciągnięciu. Nice.
Let's go.
Jeszcze jakiś jeden szybki, bo jeszcze zdążę.
No grać.
To dawać, to ostatni, dawać jeszcze jeden. Ja sobie wezmę innego zawodnika teraz. Dobra, dawaj, ty sobie poskaczę coś pod tym koszem, to będzie ci tam szaleć, a ja tutaj temu Mutombo biorę. Teraz, to oni. Dobra, już się przestraszyłem, że tego Duranta mi nie zmieniło. No, to jest wyważona ekipa. Durant jest u nich najwyższy, więc jakby... Zapraszam. Do tańca.
A, okej, sorry, już uciekam.
Fu.
Dobra, nasza będzie? O!
Masz to, masz to, masz to! Dawaj go. Barbecue chicken.
Nie, niestety.
A!
Nasza będzie? Transition free?
Tak jest.
Razy.
No taki kurak to dla ciebie powinien być dobry, bo on to szybko rzuca, nie?
Wracam, wracam.
Dobra. Dobra, nie skrosuje mnie tak łatwo. Dobra.
Ty!
Patera. Albo dobra, jeszcze nie. <laughs> Jeszcze niech będzie lepszy wynik.
Uuu.
Lepa idzie? Adzia! Patera. Pyk. O kurde, dobra. Dawaj, dawaj zasłonę tutaj, o. No. Kurde, no trzeba było od razu tego kuraka brać, widzę. Że elegancko nim.
To było dobre.
Jazda. O kurde, ale mnie zrobił. Skill.
Koszykówka to prosty sport, który polega na tym, że stoisz pod koszem i rzucasz do kosza i trafiasz.
<laughs> Właśnie, właśnie. Skillowa gra. No dawaj, dawaj jeden na jeden. No dawaj.
Jak gościu może KD nie ominąć Dikembe na P?
No dawaj. <laughs>
To wszystko
Dobra, udało mu się. Kurde, pokryty. Nie, już ich miałem, kurde. <laughs> To jest to. Tak jest.
Step up.
Disrespect.
A Mutombo ile ma za 3? Na rhythm shooting, myślicie? Zgreenowałbym to?
Prędzej midrange'a. A jaka ma cena?
No właśnie nie wiem. On ma chyba 25 za 3.
A to w ataku ci będzie pisało na tym.
Ten KD to jest niesamowite, nie?
No jest.
O, 4 sekundy do końca akcji gościu podaje. Dawaj, postaw mi zasłonę i pick and popa zagramy.
Zasłonę tylko na kim?
Dobra, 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 to idź do cornera, masz rację, no. Aha, z tego cornera, <laughs> dobrze.
O kurde, będzie ciężko chociaż.
Ale...
Masz drugą szansę.
No nie.
Na trzecią szansę.
Dobra, dawaj. Do skutku. <laughs> No nie wierzę. Nie da rady. Dobra. Kończ to kurak. Dawaj tam z połowy albo coś.
Ja bez kitu. Ty, prawie było.
Albo kontakt Dunka.
Kontakt Danka, no właśnie.
Opa stoi tam pod koszem.
Idealnie, czeka na to.
Nie no.
Ciężka sprawa U. Ej.
Very late.
Coast to coast.
Wembanyama.
No patrz, się śmiejesz ze mnie. No.
Piękne.
Elegancko. Skillowo ugrane. Dobra, zawijamy.
Dzięki panowie za fajną gierkę.
Dzięki również. No i co? I się pewnie gdzieś tam w przyszłości zgadamy też na coś.
Jakbyście coś kręcili z kariery, to ja jeszcze bardziej chętny do pomocy, bo tam to jest mój teren.
Pewnie, bardzo chętnie.
Dobra. Jasne, dobra, to zawijam. Dzięki wielkie panowie, do zobaczenia.
Na razie, cześć.
No i taki właśnie odcinek. Jak wam się podobało, to dajcie znać, czy taki collab wam odpowiada tutaj, czy chcielibyście zobaczyć może jeszcze jakieś inne rzeczy w naszym wykonaniu. Ja się z wami żegnam i zapraszam was na kanał Keepthebeata, gdzie macie nasze pierwsze zmagania. Jego kanał macie w linku w komentarzu przypiętym pod tym filmem. Trzymajcie się, na razie.